Dzień dobry, cześć i czołem, witam Was na kanale Murawa T V, nazywam się Łukasz Kaczmarek. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, a teraz zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym opowiem między innymi o podpisaniu nowego kontraktu przez Łukasza Piszczka. Zapraszam! Łukasz Piszczek podpisał nową umowę z Borussią Dortmund. Kontrakt wiąże obie strony do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. W chwili jego wygaśnięcia Piszczek będzie miał trzydzieści pięć lat. Wszystko wskazuje na to, że Łukasz zamierza zakończyć karierę w B V B. Nie urodziłem się w Dortmundzie, ale przez wszystkie dotychczasowe lata byłem tutaj świetnie traktowany zarówno przez klub, jak i wszystkich kibiców. Nigdy nie chciałem stąd odejść. Chciałbym zakończyć karierę w Borussii. Liczę na to, że spędzę tutaj jeszcze wiele wyjątkowych chwil, powiedział Piszczek po parafowaniu umowy. Reprezentant Polski występuje w B V B od dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy to trafił do Dortmundu z Herthy Berlin. Od tamtej pory rozegrał w koszulce Borussii dwieście dziewięćdziesiąt oficjalnych spotkań, strzelając w nich szesnaście goli i notując pięćdziesiąt pięć asyst. Z dortmundzką ekipą dwukrotnie sięgał po mistrzostwo, puchar oraz superpuchar Niemiec. W tym sezonie Polak zaliczył dwadzieścia dwa występy i cztery asysty, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Na boisku spędził łącznie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt minut. Arsenal jest gotowy na sprzedaż Hectora Bellerina. Co prawda niedawno Mundo Deportivo informowało, że z wyścigu po obrońcę wycofała się Blaugrana, która latem miała być bliska sprowadzenia Hiszpana, ale kanonierzy zdają sobie sprawę, że ich gracz wciąż znajduje się na celowniku innych wielkich zespołów. Piłkarz po nieudanym transferze na Camp Nou sporo odpuszcza i nie prezentuje się już tak dobrze jak w ostatnich sezonach, dlatego klub postanowił pozbyć się niezadowolonego piłkarza i przy okazji zarobić na nim. Daily Mail informuje, że jeśli znajdzie się klub, który wyłoży na stół pięćdziesiąt milionów funtów, to Arsenal przyjmie ofertę. Na ten moment najbardziej chętny na pozyskanie wychowanka Barsy wydaje się być Juventus. Zainteresowanie wyraża również Manchester City, ale to, czy Pep Guardiola zdecyduje się sprowadzić kolejnego po Kyle'u Walkerze prawego obrońcę, dopiero się okaże. W międzyczasie Arsenal planuje już, co zrobić z uzyskaną za Bellerina kwotą. Priorytetem ma być defensywa. Wenger i spółka planują sięgnąć po nowego bramkarza, środkowego obrońcę oraz defensywnego pomocnika. W miarę możliwości przy dobrych wiatrach sprowadzony zostanie również lewy obrońca. No, oczywiście o ile Wenger i spółka będą jeszcze na Emirates decydować latem. W obecnym sezonie Bellerin wystąpił w trzydziestu sześciu meczach w barwach Arsenalu. Zdołał zaliczyć trzy trafienia oraz dwie asysty. Ten odcinek się już kończy, ale jutro zapraszam Was już na kolejną dawkę piłkarskich wiadomości, więc jeżeli chcecie je otrzymywać, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, dajcie też łapkę w górę, jeśli filmik Wam się podobał, a w komentarzach napiszcie, jak sądzicie, czy Arsenal robi dobrze, pozbywając się Hectora Bellerina. Do usłyszenia, do zobaczenia już w następnych odcinkach. Cześć!